Szwinda bezpiecznie mały kęs.
Dawaj. Wolno.
Cześć widzowie, dzisiaj jesteśmy składem pięcioosobowym. Oczywiście znowu jesteśmy w restauracji Ristorante Sardegna. Znowu jesteśmy w tym miejscu. Przyjechaliśmy dzisiaj na pizzę z płomieniami. Zobaczymy, jak to będzie. Z nami dzisiaj nowy uczestnik, nowy zawodnik.
Jaki nowy?
Bartosz tutaj Świndowski.
Aka Szwinda.
Aka Szwinda.
Witam, wchodzę tutaj i się robi niebezpiecznie.
Chodzimy.
Pozdro.
Co jest?
Dziękuję bardzo. No, co ty gadasz, no. No, już zgasło. W każdym razie to widzieliście pizzę z płomieniami. No to jest wszystko, nie? Ja już nie wiem, co tu jest, ale tu jest wszystko. Bardzo na talerzu.
Ja się spodziewam, że coś tu może być nie tak.
Dzięki. No co, panowie, pożegnajmy się, pomódlmy, tak.
Dzięki.
Tak, nie?
Posmakuj se.
Obsa?
I ta pizza jest tak cała wysypana tym, nie?
To jeszcze jest gorąco strasznie.
Co, dobre? Nie, nie jest takie mocne, nie?
Jest.
No mówiłem ci.
A i to jest też trochę inny wariant tej pizzy, nie?
Pozdro.
To nie jest to samo. Natomiast bazuje na tym samym, natomiast jest ona po prostu wersją ulepszoną, nie?
Jest wersja ulepszona.
No i jak wiecie, no była przypalona, nie? Także jak się pali, to wiadomo, że jest ostre, nie?
Gali cały miesiąc trenował na ten moment.
No, zobaczymy.
No właśnie, <laughs> ten cały czerwony. Znaczy się spokojnie, no on jest...
Rozgrzewka.
Szwinda sobie, Szwinda sobie bierze ten.
Zobaczymy. Nie, ja biorę.
Nie, w ten bierzesz. Ten albo ten.
Ja już jadłem raz, ty musisz teraz.
Nie. Ten. Ten.
Ja się boję teraz to jedzę.
Szwinda bezpiecznie mały kęs.
Czemu ja to na to zgodziłem?
Ja już nie wytrzymuję.
Czuć ten ogień?
Czuć.
Czuć, czuć.
Ale po Patryku już pierwszy zjadłem cały. Za krótko na kolejny trenowałem.
Szwinda.
Nie wolno, nie wolno, nie wolno.
Sam wiesz. To jest, nie, to za mocno.
O kurde.
Wygina mnie.
Jest ostrzejsza czy nie?
No, albo ma takie wrażenie, nie wiem.
Idzie pomoc.
Jo, no, no może być, nie, może być. Ej, co jest grane?
Dobra, rekord pobity.
Bo.
Nie jem tego już. Jedno to za mało.
Co jest za gorąco? Może ogrzewanie trzeba skręcić.
Jezu.
Weź mu opluję.
Teraz jest jeszcze gorzej. Ja to może tu windę żyje.
To jest...
A co, żygałeś?
Nie żygałem. Ale jest potęga, nie? To jest dla mnie.
Ja co, ja nie wiem. Chcesz spróbować? Ja nie wiem, jak mówić.
Żyję, żyję.
Ja chyba się dzisiaj poddam.
Nie, nie może poddać.
Ja dzisiaj się chyba poddaję, bo coś mi się wydaje, że chyba jakoś nie wchodzi ta pizza dzisiaj jakoś, nie wiem.
Maciek, idziemy po kolejne.
Linda, jeszcze jeden kawałek został ci. Nalej mi wody. Zaraz przyjdę, idę się przewietrzyć. Zamknij za drzwi.
To jest jeszcze gorzej. Już się poszedł. Otwórz to.
Nie. Co weź ściek do mordy wsyp.
To lepsze.
Bo ja to wybierałem, dlatego lepsze.
To nic nie pomogło, to jakbym wodę pił. Jeszcze gorzej po tym. A to?
Żyjesz?
Mleczka?
Sto! Kasztanie! Nie no
Gorszy.
Daj wodę.
panowie, bo ja się męczę, męczę z tym.
Co?
Nie poddawaj się, las, nie! Nie, nie poddawaj się, nie, no. Brat się To jest druga porażka w karierze.
Trzeba znać swoje miejsce.
A kiedy była pierwsza?
No, u mnie na stole.
To nie było po planach.
Nie!
Mam cały ryj spuchnięty.
Ostre? A ta pizza jest tak ziarenko ziarenko taka, nie?
No. O kur, ależ pali.
No nie, no nie.
Ale spali, ale spali, o Boże!
Miał taki jedno ziarenko nie jest takie człowieku.
Ty zjadłeś tylko ser i mały kawałek tego, człowieku.
No ale, no ale, ale bo na tym serze pełno tego.
No wiem, ale tam jest jeszcze więcej.
Nawet Galek zjadł cały. A ja zjadłem to i nie wiem, ja zjadłem dwa.
Pali.
Dwa i już się poddaję, bo już nie mam siły. Weźmy to i dajmy komuś.
No.
Właśnie, Maciek.
Drugowi. Uwaga.
Nagryza, nagryza.
Brat je, brat je, uwaga, nagryza. Włóż to do buzi pierw, włóż to do buzi, dobrze, dobrze, i teraz zgryź to, zgryź to.
Jaki debil, że się dał
Dobrze.
Nie powiem...
drugi raz namówić.
Nie powiem jak to.
Ja bym się nie dał drugi raz na to namówić.
Jest to, jest.
Ale jak już zjadłeś, to pogryź całe.
Jak trzeba.
Przecież ty to najgorzej.
Nie, nie do oczu, nie do oczu. O nie, nie rób tak, bo ci odpadnie.
Ty to najgorzej przeżywasz i znowu to jesz. No dobrze, dobrze.
Sigma, Sigma. Chcesz jeszcze? Bułeczek? Nie, się nie daje, nie, spieprzaj.
A właśnie, jak się schować.
Nie, musisz zjeść. Przełknij pierw.
Już idę, bo głodny, dlatego je.
Słuchaj to.
Nie, nie. Przełknij, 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 ja ci nie dam.
Nie wolno.
To płaczesz?
Otwórz to. Nie wolno.
Dawaj. Masz, masz. Powoli, nie, nie tak, nie tak.
No nie, bo, bo mnie brzuch boli, nie pij tak.
Trzymaj w buzi, trzymaj w buzi. I mie mie mieszaj sobie to.
No.
Jak on pije, to mleko.
Sigma. Tak do kibla, do zmykać.
Mydła sobie nalej do mordy.
Miłego wieczoru i smacznego.
<laughs> Dziękujemy, dziękujemy.
Co tam szwindy?
Relacja mała, co się dzieje? Weź odpowiedz, jak się czujesz w dzisiejszym zdaniu.
Do dupy. Ja już, ja już się namówię. Nie róbcie tego w domu. Ani w pizzerii.
O, i przypominam o współpracy. Tutaj będą dane do współpracy. Będą się pokazywały tutaj. I co trzeba zrobić, żeby mieć taki stan jak my.
Taki stan jak wy.
I przy okazji kolację za darmo, także mnie dzisiaj niestety zmiotło, ja się niestety dzisiaj poddałem. Ja dzisiaj sobie nie poradziłem z wyzwaniem. Niestety pizza z płomieniami nas pokonała. Dawka, jak widzimy, jeszcze. Jeszcze galik.
Jeden kawałek.
Ta pizza z płomieniami była kiedyś w karcie, została wycofana. Dawka tego wszystkiego, co tam było, nałożone tych wszystkich przypraw po papryczkach. Te płomienie robiły swoje. Ta pizza ostatnio, jak byliśmy tutaj, e, po czasie jakby mnie uderzyła, nie? A ta teraz pizza, ta tutaj z płomieniami, we mnie od razu uderzyła i od razu tak o. Dzisiaj nie było farta na tą pizzę niestety. No ale nic się nie stało. Nie można codziennie wygrywać, nie?
Pizza taka ostra, nie? Po jednym kawałku kaplica już jest, nie? No bo myślałem, że ta pizza nie jest też taka ostra.
Po prostu jesteś głupi.
<laughs> No i w aucie się zżygam całe życie.
<laughs> No to...
<laughs>
Książulu, zwracam ci honor. Już, już się na nic nie, nie, nie wyzywam, także no.
O, dobra, na razie.